Dzień dobry kochani, witam Was w haulu zakupowym. Jak widzicie, tak się prezentuje całość. Nawet jeszcze butów nie zdążyłam zdjąć. Także zaczynamy. Nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie, bo właśnie ściągnęłam sobie, będę robiła hybrydę. Byliśmy w polskiej hurtowni i mieliśmy jeszcze jechać do Lidla, ale że strasznie wieje, okrutnie wieje i jest beznadziejna pogoda, także stwierdziliśmy, że zakończymy na polskiej hurtowni i po prostu jeszcze dogram drugą część. Myślę, że chyba z Lidla. No, w każdym razie tutaj oprócz dwóch dosłownie rzeczy wszystko jest z polskiej hurtowni. Także wzięliśmy zapas jajek, 30 sztuk. Pomidorki, bo jednak nie ma to jak pomidory z polskiej hurtowni. Ja najbardziej lubię te z polskiej hurtowni. Przebijają dla mnie o głowę te z Lidla czy z Aldika. Z Aldika to już w ogóle <laughs> porażka dla mnie. Także wzięliśmy na wagę troszkę takich czerwonych pomidorków i ja też lubię bardzo te takie żółte, pomarańczowe. Tutaj coś niezdrowego, Kamil sobie nabrał mięcha też do pomrożenia, także mamy kaszaneczkę, tu jakąś kiełbasę, drugą kiełbasę, wafle ryżowe, parówki. Te parówki naprawdę, słuchajcie, mają, już mówiłam Wam kiedyś, bardzo dobry skład. Tutaj Wam zaraz spróbuję pokazać. O, widzicie? Mięso z kurczaka, sól, przyprawy, susz z aceroli, aromaty naturalne. Także tak na parówki to jest po prostu idealnie, 100% mięsa. Ogórki wzięliśmy z Wiktusa, bo tam zostały nam dwie sztuki, ale one już długo leżały, także stwierdziliśmy, że sobie już <laughs> wymienimy te ogóry. Płatki ryżowe, bo ja jem bardzo dużo płatków ryżowych, bardzo lubię. Kamil sobie wziął coś, czego nienawidzę. Tutaj mój brat by się ze mną solidaryzował, <laughs> bo on też nie lubi żadnych grzybów w occie. Dla mnie to jest tak, to jest po prostu chyba najobrzydliwsze, co może być. <laughs> No, także grzybki. Optima Cardio, margaryna. No ani ja, ani Kamil. Ja to rzadko jem w ogóle chleb z margaryną, ale jak już jem, to właśnie tą taką, co niby, wiecie, obniża cholesterol. Masła obydwoje nie lubimy, tak na kanapkę, na żywe masło niestety. No ale cóż, chlebek żytni taki, tego nigdy nie miałam. Wzięłam na spróbowanie. Na koniec Wam pokażę paragon, ile wszystko kosztowało, ale to akurat pamiętam, że chyba 83 centy taki chlebek kosztował. Tu jest kilka kromek w środku, także zobaczymy. A jakby był niedobry, no to ewentualnie jeszcze mam taki, wiecie, już bardziej prawdziwszy, solidny chleb. Kamil właśnie wraca w tle. Szyneczka, taka do pokrojenia. Tutaj Kamil jakąś wybrał. Tak się prezentuje. Ser. Tutaj coś dla Kamila, ptasie mleczko, czyli jego ulubione śmietankowe, a tutaj coś dla mnie. Nie jadłam nigdy tej czekolady. Jest to gorzka czekolada z wiśniami. Jeszcze były różne wersje, ale ta mi jakoś tak najbardziej, no, pięknie wygląda. Zobaczymy, czy będzie dobra. <laughs> Cześć, właśnie mówiłam, że przyszedłeś, wróciłeś.
Zapas herbaty, bo u mnie herbata to idzie, wiecie, czystek to idzie tonami. Zresztą ta herbata zielona idzie też tonami, to jest ostatnio jedna z moich ulubionych herbat. Jeżeli nie piliście tej właśnie z Herbapolu, z kwitnąca wiśnia, pachnie przepięknie, smakuje przepysznie. No niestety jest to ta w torebkach herbata, więc mniej zdrowa, ale jest pyszna, także Wam polecam spróbować. Kakao, zapas mąki, bo się skończyła. Tutaj też zapas przypraw, jakieś drożdże, cukier, proszek do pieczenia. Paprykę wędzoną też wzięłam dwie sztuki, bo czasami się zdarza, że w ogóle jej nie ma, a ja uwielbiam, to jest jedna z moich ulubionych przypraw, papryka wędzona, prawie do wszystkiego dodaję. I jeszcze wzięłam curry. Aha, i jeszcze jakiś grill pikantny tutaj się znalazł. Kamil sobie wziął pączka, a ja sobie <laughs> wzięłam peeling do ciała, bo nie mam żadnego peelingu, już mi brakowało. Także dzisiaj sobie zrobię peeling, taki oto. Co to jest? Wiśnia i porzeczka. Jakąś fazę na wiśnię ostatnio mam. Uwielbiam w ogóle zapach wiśni. Jeszcze była chyba mango i brzoskwinia. Chyba tak, ale były tylko dwa do wyboru w polskiej hurtowni. Także skusiłam się na tym. Mały majonez. Tutaj widzę, że Kamil wziął jakiś ostry, aha, tabasco. Nie ma to jak wiecie, na głodnego robić zakupy, to tak się <laughs> potem kończy. Wziął sobie też te jogurty, on bardzo często te jogurty właśnie bierze. No i z polskiej hurtowni to by było tyle. W drodze powrotnej zajechaliśmy jeszcze do Home Store'a i tutaj od razu Wam pokażę paragon 41,98. Kupiliśmy wkłady za 35 euro. Te wkłady do dzbanka filtrującego Maxtra, mamy Britę. Pierwszy miesiąc używaliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni. No i nam się właśnie filtr wyczerpał, także zrobiliśmy sobie zapas. I blacha, ile na 6 chyba 99, tak, 6,99 ta blaszka kosztowała. I ja ją wzięłam, bo właśnie się czaiłam na taką blaszkę do brownie, do jakiejś takiej, wiecie, apple crumble, do takich ciast mniejszych, bo ona jest taka nieduża, kwadratowa. Także tak by się prezentowały zakupy. I to słuchajcie, mam gdzieś wielki rulon. Rachunek, zaraz Wam pokażę. To sobie będziecie mogli zobaczyć, jeżeli Was interesują ceny poszczególnych produktów. Proszę bardzo. No i tak jak mówię, będziemy jeszcze robili na dniach zakupy w Lidlu, może w Aldiku, chociaż jakoś ostatnio rzadko w Aldiku kupujemy. Także Wam dogram jeszcze drugą część tego haulu. I razem, słuchajcie, wydaliśmy 80 ile? 84,09. Także no, troszeczkę wydaliśmy, ale też wiecie, te rzeczy takie mięsne, no to drożej kosztowało. No i tak by się prezentował Haul. No i tak jak mówiłam, mamy drugą część zakupów. Byliśmy w Lidlu. W tle nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale fajerwerki, bo Halloween jest dzisiaj. No dobra, przechodzimy. Mięso z indyka wzięliśmy akurat takie pakowane, bo była na nie zniżka, a jak widzicie, jeszcze ma długą datę. To mięso z indyka jest całkiem ok z Lidla, także wzięliśmy czekoladę z karmelem gorzką. Jest bardzo smaczna ta czekolada. Także ja sobie też wzięłam tą czekoladkę. Jak nie jesteśmy w polskim sklepie, bo zazwyczaj kupujemy w polskim sklepie wędlinę czy w ogóle mięso, to wtedy w Lidlu kupuję tą i ona jest naprawdę bardzo smaczna, ta wędlinka. Papryka zwykła, mielona. Tutaj też była zniżka na takie barbecue żeberka. To Kamil sobie raz na czas naprawdę, ale je. I tak samo takie gotowce też raz na czas sobie je, czyli tikka masala tutaj akurat. Banany, bo banany u nas idą ekspresowo. Pomidory w puszce, bo Kamil będzie jutro robił spaghetti. Tutaj też Wam pokazywałam już nieraz takie ogóreczki korniszone malutkie. One są z chili, są przepyszne, a w Polsce też na pewno są, także Wam polecam. Jako przystawka, czy do obiadu nawet, czy na jakąś imprezę, super. I są jeszcze miodowe i chyba takie zwykłe, bez niczego, ale te są moim zdaniem najlepsze. Mleko roślinne jedne z owsiane, mozzarella, dwa opakowania. Papryka, pierwszy raz widziałam taką paprykę, taką malutką w opakowaniu w Lidlu. O, się rozpakowała. Także Kamil sobie zażyczył tą paprykę. Co? Chusteczki <laughs> antybakteryjne. I my już dużo przetestowaliśmy i uważam, że te i jeszcze z Tesco są takie też chyba cytrusowe. Są najlepsze, mocno nawilżone. No, po prostu są bardzo fajne. Ziemniaki były też na promocji w Lidlu, te takie irlandzkie ziemniaki czerwone, ale już były wykupione, bo był na nie kupon, ale już były wszystkie wykupione. Tutaj mozzarella, zapas, bo to akurat szybko idzie u nas. I tutaj już zostały, słuchajcie, trzy rzeczy z tego sklepu, co Wam kiedyś wspominałam, takiego taniego. Pierwsza rzecz to jest kaczka do toalety, bo my zazwyczaj kupujemy Domestos. Ostatnio też kupiliśmy, był w promocji za 1 euro, chyba w Dunstore, już nie pamiętam, gdzie to było. W każdym razie wzięliśmy tą kaczkę, bo pamiętam, że chyba Ani Ani na swoim kanale wspominała o tej kaczce i mówiła, że śliczny zapach, także pierwszy raz ją widziałam w ogóle u nas, akurat w tym sklepie i się trafiła, ona była za 2 euro, bo Kamil nie wziął rachunku z tego sklepu, także pamiętam, że była za 2 euro. Kola, nie pamiętam za ile była. Za ile była ta kola?
Pamiętasz?
Kola? Nie wiem. Euro 50 może?
Dobra, nie pamiętamy, nie będziemy wymyślać. I zrobiliśmy zapas kawy Lavazzy i ona jest za dwupak, za piątkę. Także nigdzie takiej ceny nie ma. Czasami się zdarzy, że jest taka złota za 3,50 w Dunnes Storesie, także wtedy sobie bierzemy, a tak zazwyczaj bierzemy tą i też jest bardzo dobra. No, także wzięliśmy 4 na zapas, czyli 10 euro za te 4 sztuki.
A ile było za kaczkę?
2 euro.
2 euro. No to euro 50, bo było 13,50 za wszystko.
No to euro 50. Ale wzięliśmy tylko jedną, bo to jest ta zero cukru i po prostu chcieliśmy spróbować, jak ona smakuje.
13.
I tyle w temacie. A tutaj, słuchajcie, właśnie Kamil nie wziął rachunku. Czekajcie.
Wziąłem.
Nie wziąłeś rachunku z Lidla.
Elektroniczny.
Czekajcie. No, odpalaj się. O. I tutaj mamy w aplikacji rachunek, także jak chcecie, to sobie zobaczcie ceny. Tak to się prezentuje i za wszystko zapłaciliśmy no prawie 36 euro. Także słuchajcie, nie wiem, czy to będzie już koniec tego filmu, czy nie. Podejrzewam, że tak. Chociaż jeszcze brakuje takiego, wiecie co, ryby albo mięsa, takiego na obiady po prostu. Ale już myślę, że zakończę ten haul tymi zakupami tutaj z Lidla. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. I możecie dać znać w komentarzu, jak to teraz wygląda w ogóle w Polsce, czy sklepy są normalnie pootwierane, bo u nas jest do 1 grudnia lockdown, więc prawie wszystko jest pozamykane, no spożywcze sklepy są zamknięte, ale też na przykład w spożywczych sklepach, takich może nie spożywczych typowo, ale w marketach są te sekcje już powoli zamykane z ubraniami, z innymi rzeczami też, na przykład w Home Store były wszystkie naczynia zamknięte, pościele na przykład były otwarte, więc no, tak dziwnie. No, także słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, to nie zapomnijcie o kciuku w górę i o subskrypcji. I widzimy się w kolejnym filmie, buziaki. Pa!